Witam serdecznie, tu Scuridad i kolejny odcinek serii Były sobie czołgi. Bohaterem tego odcinka jest chiński czołg lekki trzeciego tieru Chi-Ha. Bitwa do obrony, albo raczej bardziej do ataku w trybie obrony na mapie Karelia. Gra tak niskimi tierami to sama przyjemność, można się bardzo fajnie pobawić. I czasami naprawdę ładny damage i dużo killi zrobić. Tu parę strzałów na wiwat. Działo to damage 70 bodajże, a penetracja jakieś 61. Jakoś tak. Generalnie na większość czołgów tego tieru w zupełności wystarcza. Jest w miarę szybko strzelne. Dosyć długo celuje, ale na bliższe odległości jesteśmy naprawdę w stanie zadać duże uszkodzenia. No i tu z paroma czołgami pojechaliśmy na prawą stronę. Plan standardowy na tą mapę to się tutaj przyczaić i czekać na wroga. Ale część naszych czołgów, sorki, postanowiło inaczej. W sumie na tak niskim tierach to nie ma sensu kampić. Trzeba jechać i niszczyć wroga. No i też tak zrobił to 1.6. Pojechał do przodu, sprawdzić, co się tam dzieje. Wyświetlił Crusiera, który dostał ode mnie za 58. Drugi strzał już nieudany. No i tam już wyświetlił następne czołgi. PZ-35T, Mediuma i jeszcze tam Chi-Ha się gdzieś jest, który dostaje baty od naszych czołgów na bazie, które siedzą tam. No nic, to jadę tam pomóc mu wraz z innymi naszymi czołgami. Tutaj trochę się pośpieszyłem, mogłem poczekać, się celownik skupi do końca. No tak to uciekł, ale niedaleko. To jest Chi-Ha i M2 Medium. Strzał Chi-Ha udany. M2 Medium niestety już nie.
Na te czołgi trzeba uważać, jak mają szczególnie haubice, bo mogą naprawdę zrobić kuku. No ale ładnie ich wszystko szybko wykończyłem. I mogę sobie spokojnie teraz zjechać na dół po tego PZ-35T, który ma karabinek. Większej szkody on mi nie zrobi. A ja go mam praktycznie na dwa strzały. Ale to nie te strzały. O, tutaj niestety Chi-Ha wjechał do wody i już nie jest w stanie wyjechać z niej. Trzeba uważać, by nie popełnić tego samego błędu, bo na tak niskich tierach małe akweny wody mogą być zabójcze. No i na mapie było widać, że już lewa strona padła. No to szybko kieruję się w stronę bazy. To już taki żart od Chi-Ha, że jednak niesprawne hamulce mogą być naprawdę zabójcze. To widać, że na A3 już się po A4 pojawiło się dosyć duże zgrupowanie czołgów. No ale my musimy najpierw załatwić te czołgi, co są przed bazą, żeby nas przypadkiem nie zajechały. Tylko M2 medium, no trzeba załatwić szybko. Widać, że ma haubicę, ale w miarę szybko padł. No jeszcze widzę Chi-Ha, ale ona tam schowana za kamieniami. To jadę sobie tutaj bardziej na środek mapy, tak żeby sobie wjechać do swojej bazy od środka, mając lepsze pole popisu. I tutaj wyjeżdżając mamy piękny widok na naszą mapę, naszą bazę, gdzie już jest trochę czołgów wroga. Niestety T-46 kapuje, ale zaraz go załatwię. Jeden strzał ładnie wszedł, drugi też. No i mamy obronioną bazę.
Śpiący niedźwiedź.
Następny czołg, to już piąty. To jest po 11. To 1.60 sobie pojechał. No to tu mamy VEB. No to cóż. VE.
Słabe nerwy.
I ściągnąłem go. To już szósty kill. Czyli już mam Top Guna ładnie, pięknie. No tutaj T16 zginął od naszego M2 Medium. Chi-Ha wystarczy na taran. Ale pojawił się MS1 tutaj. No to Chi-Ha zostawiam Luciusowi bodajże. A skupię się na MS1. Jeden strzał. Połowę HP większość nie ma.
Nadal nie rozumiem, dlaczego strażniczka twierdziła, że jeden z nas to
Drugi. No i koniec bitwy. Zdobyłem tutaj Top Guna, odznakę mistrzowską. Dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek.